Witajcie w kolejnym odcinku naszego podcastu. Dziś chcielibyśmy opowiedzieć Wam o książce, która rzuca światło na często pomijany aspekt naszej historii: życie kobiet na polskiej wsi w pierwszej połowie XX wieku. Mowa o chłopkach. Opowieści o naszych babkach autorstwa Joanny Kuciel-Frydryszak. Książka ta to nie tylko zbiór opowieści o codziennych zmaganiach kobiet z polskiej wsi, ale przede wszystkim głęboka analiza ich roli w społeczeństwie tamtych czasów. Autorka, bazując na licznych wywiadach, listach oraz materiałach archiwalnych, przedstawia obraz życia pełnego trudów, ale i niesamowitej siły oraz determinacji. Jednym z najbardziej poruszających aspektów tej książki jest ukazanie, jak ogromną rolę odgrywały kobiety w utrzymaniu gospodarstw. Pracowały od świtu do nocy, często wykonując najcięższe prace, jednocześnie wychowując liczne potomstwo. Ich życie było pełne wyrzeczeń, a mimo to potrafiły zachować w sobie niezwykłą siłę ducha. Autorka nie unika trudnych tematów, takich jak przemoc domowa, brak dostępu do edukacji czy opieki medycznej. Opisuje również, jak kobiety radziły sobie z tymi wyzwaniami, często wykazując się niezwykłą pomysłowością i odwagą. Chłopki to także opowieść o zmianach społecznych i kulturowych, jakie zachodziły na przestrzeni lat. Pokazuje, jak kobiety walczyły o lepsze życie dla siebie i swoich dzieci, często przeciwstawiając się tradycjom i oczekiwaniom społeczeństwa. Joanna Kuciel-Frydryszak w mistrzowski sposób łączy indywidualne historie z szerszym kontekstem historycznym, co sprawia, że książka jest nie tylko fascynującą lekturą, ale i ważnym dokumentem epoki. Podsumowując, Chłopki. Opowieść o naszych babkach to lektura, która skłania do refleksji nad historią naszych przodkiń i ich wpływem na współczesność. To hołd złożony kobietom, które mimo przeciwności losu potrafiły zachować godność i siłę. Gorąco polecamy tę książkę wszystkim, którzy chcą lepiej zrozumieć naszą historię i korzenie. Dziękujemy za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Jeśli macie pytania lub chcielibyście podzielić się swoimi refleksjami na temat tej książki, zapraszamy do komentowania. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.